Czwartek rano. Dzisiaj w ten czwartek, ostatni dzień, mamy najambitniejszy plan. Mamy być siedem i pół godziny na szlaku. Ferratę Fosnecker widać już za nami. Już pierwsi są na ścianie. My się wbijamy za nimi. W każdym razie jest to najambitniejszy plan, dlatego dzisiaj wstaliśmy rano, jak tylko otworzyli śniadania. siódma trzydzieści to natychmiast to śniadanko. O siódmej trzydzieści zjedliśmy, wsiedliśmy w samochód, bo wczoraj analizowałem, okazało się, że ostatni autobus akurat stąd, z tego Passo Sassuolo, Sassuolo czy jakoś tam, e, odjeżdża o siedemnastej dwadzieścia, a ja myślę, że my nie mamy szans na siedemnastą dwadzieścia. Także e, wzięliśmy sobie samochód. Na dzikim parkingu zostawiłem samochód i będziemy się wspinać. A dlaczego to jest najambitniejszy plan? Bo ta ferrata jest oznaczona jako trudność jako trzy, cztery. trzy łamane na cztery. Początkowo my mieliśmy wchodzić tylko na dwójki, ale może nie będzie aż tak strasznie, chociaż widzę, że tam się facet dosyć męczy z tym. Tam już sobie odpuszczę nagrywanie w tym miejscu. Ale dlaczego to jest też najambitniejsze? No bo e, ten szlak będzie szedł na wysokości dwa tysiące osiemset czterdzieści metrów, czyli prawie trzy tysiące metrów. I to będzie mój w ogóle życiowy rekord odnośnie wysokości, na jaką wszedłem. Także super. I siedem i pół godziny i to jest pierwsza ferrata na tym szlaku, ale będą jeszcze gorsze niż ta według e, przewodnika. Także czekam z niecierpliwością, ale ogólnie takie wyjście rano, jak jeszcze jest chłód taki poranny, jest przepiękne. A dodatkowo jeszcze taki ambitny plan, to będzie super. No nic, ta grupa dosyć idzie, także my będziemy powoli też się wbijać i ładnie te siedem i pół godziny sobie przejdziemy. Jedyna lipa w tym całym planie jest taka, że będziemy musieli wrócić, jak zejdziemy z tego szlaku, bo to jest taka pętelka, ale ona nie zaczyna się i nie kończy w tym samym miejscu. Więc wyjdziemy gdzie indziej i będziemy musieli zejść drogą. Zejść albo wejść. Wydaje mi się nawet, że wejść drogą z powrotem po samochód. No ale inaczej się nie dało, no bo jak ostatni autobus jest o siedemnastej dwadzieścia, to nie ma co ryzykować, bo później zostać bez transportu to trochę lipa.
Dobra. Trzeba atakować. Tam już słońce operuje, to słońce się obróci. Zresztą zanim to słońce się obróci, to my już może będziemy na górze, bo to aż takie super, super wysokie nie jest. Ja to szacuję na jakieś czterdzieści do czterdzieści minut do godziny. Wejście tutaj, pokonanie tego. Tego tutaj. Gdzieś ta lina później tam niknie. Nie wiem, dokąd to później prowadzi. Ale dobra. Dobra, kończę, bo już nie mogę się doczekać, żeby się wspinać.